Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie, z tej strony Meteor pięćdziesiąt pięć, a to jest kolejny odcinek Kronik z Minecraft. Ja muszę zmienić sobie troszeczkę głośność, bo zorientowałem się, że za głośno jest. Słuchajcie, co tu się nie wydarzyło? Nie nagrałem jeszcze dla was poprzedniego odcinka, bo poprzedni odcinek pewnie był z wyprawy do Endu i do twierdzy i zdobywania trimów ostatnich, których mi brakowało. Ale co tu się dzieje, ludzie, to ja to muszę nagrać na odcinek, który po prostu będzie później niż odcinek, który dopiero nagram. Wiem, że to trochę zagmatwane, ale chcę, żeby odcinek poprzedni był najpierw właśnie. Wiem, że to jest dziwne, ale muszę to nagrać, co, co teraz rozplanowałem, bo generalnie ja sobie... O Jezu, patrol się zespawnował. Bo generalnie ja sobie, słuchajcie, szukałem pustyni w celu zlokalizowania wielbłąda. Tak sobie latałem, miałem ochotę troszkę poeksplorować. No i słuchajcie, trafiłem pustynię, bo generalnie to szukałem miejsca jakiegoś potencjalnego na zdobywanie głowy piglina. Właściwie to był główny cel, nie, nie szukanie wielbłąda. Tak przy okazji zacząłem szukać wielbłąda, jako że na pustyni się znalazłem. Jestem w takich kordach w tej chwili, nie jest to jakoś bardzo daleko od mojej bazy. Słuchajcie, no... <laughs> Reasumując, to jest masakra jakaś dla mnie, bo... Jak wam to wytłumaczyć? Znalazłem to miejsce, prawda? Ogólnie, od tego zacznijmy. Znalazłem to miejsce. Zrobiłem portal, zobaczyłem, czy tam jest dobry teren za portalem i znalazłem y, Nether Waste, czyli biom, na którym się pojawiały w sumie pigliny, więc postanowiłem sobie je tam sprowadzić. Też uwięziłem je w łódkach, tak jak te trzy creepery. Po chwili, słuchajcie, zaczęła się tutaj burza, jak szukałem wielbłąda, więc jako że byłem niedaleko tego portalu, bo ja sobie dalej latałem w tych okolicach w poszukiwaniu wielbłąda, zaczęła się nagle burza, prawda? Więc poleciałem jak najszybciej do tego portalu, bo no miałem kordy i w sumie troszkę się już orientowałem w terenie. Zrobiłem sobie trzy naładowane creepery, oczywiście za pomocą trójzębu mojego. Gdzieś tutaj w tej okolicy były creepery, no to ja sobie oczywiście je strzeliłem trójzębem, no i uwięziłem je potem w łódkach, nie? Już na spokojnie po burzy, no są oczywiście name tagami nazwane jakimś losowym, czekajcie, on nie powinien pierdzielnąć, nie. O cholera! Ale by było blisko, nie? Yy, oczywiście mówię, że tym, yy, nie powinien... Nazwałem je name tagami, ale wydarzyła się jeszcze jedna niesamowita rzecz, którą zaraz wam pokażę. Po drodze znalazłem, <laughs> haha, a jakże outposta z dwoma, naj... znaczy no z dwoma wzorami, które sprawiły mi największy problem, jak już wiecie z poprzedniego odcinka. Będę musiał o tym wspomnieć, bo jak o tym nie wspomnę, to kurde. Yy, tutaj mamy jeszcze jeden zborek ryjek, wzorek ryjek, znalazłem to w bastionie, który generalnie jest za tym portalem, niedaleko tego portalu, prawda? No i jeden upgrader. Masakra. Dziwnie się nagrywa odcinek, słuchajcie, który ma być później niż odcinek, który nagram później. Wiem, że dziwnie to brzmi strasznie. Przepraszam was. Dobra, słuchajcie, ale wydarzyła się jeszcze jedna rzecz, o której już wam wspomnę. No jest to po prostu szokujące, ponieważ na poprzednim świecie znalazłem moba w diaksowej zbroi i teraz tak samo, ale tym razem nie mam tego na klipie, to jest jedna rzecz. No i to mnie boli. Ale po drugie, ten mob to nie jest zombie, to jest szkielet. Nie jest w pełnej diaksowej zbroi jak na poprzednim świecie, ale jest w diaksowej zbroi. Właśnie, wiecie co, może ja go nie będę teraz pokazywał, bo Bo jest dzień, a w dzień on nie ma hełmu właśnie, a wiecie, to jest problem, bo on nie ma hełmu. Więc on zacząłby się jarać tutaj. A nie chciał, żeby się zjarał. Oczywiście ja go nazwałem tym samym name tagiem, później sobie jakieś imię wymyślimy. I ja go sobie postaram, słuchajcie, sprowadzić, postaram się go sprowadzić do mojej drugiej bazy, nie wiem, gdzieś tam go sobie uwięzimy w fajnym miejscu. Zrobimy mu jakąś fajną miejscówę. Może go tam uwięzię, uwiężę gdzieś w jakiejś klatce, zobaczymy. Albo go powieszę. W sumie to może być pomysł, żeby był wisielcem, prawda? Kurde, to jest pomysł. Zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie. Czekajcie, bo tak go szukam, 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 ale nie wiem. No, w każdym razie jest, w każdym razie jest gdzieś tutaj, słuchajcie, pod takim blokiem sandstone'a. Ja go tutaj gdzieś powinienem, ja go, ja go gdzieś tutaj uwięziłem. Ale nie widzę na razie. No nic, słuchajcie, no nic. Ja sobie będę musiał, słuchajcie, na spokojnie potem zobaczyć, jak, jakie kordy to były, bo ja sobie strzeliłem oczywiście kordy. Ale kurde, powiem wam, <laughs> niesamowicie. Dobra, wiem, że go nie widzicie, słuchajcie, no ale dobra, trudno. Oczywiście celem dzisiejszego odcinka będzie zdobycie głowy piglina, mam nadzieję, że się to uda zrobić i może troszeczkę polatałem po okolicach jeszcze w poszukiwaniu wielbłąda ewentualnego. Dobra, weźmy sobie teraz Ender Chesta i przełazimy przez portal, bo tam są pigliny, słuchajcie, które, z których będę chciał pozyskać tą główkę. I to musi być teraz, kurde, zapomniałem, to musi być teraz, słuchajcie, bardzo szybka sprawa, ponieważ może ja wyciszę dźwięk. Przynajmniej, no nie, wyciszę, wyciszę ogólnie, bo tutaj te... O Jezu, co tu się dzieje, panie? Tu nie może być tych piglinów, wiecie? O cholera, to się, o się, to się teraz wkopałem, nie? Oj, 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 nie, o tym nie pomyślałem, wiecie? Czekajcie, spróbuję stąd odlecieć, to może się na mnie przestaną fokusować. Muszę stąd szybciutko odlecieć. Dobra, wróćmy się. Może się uspokoiły. Mam nadzieję. Bo nie chciałem tutaj mieć całej armii piglinów na sobie. Czekajcie, może tu? Tak, się chyba uspokoiły. Tak, teraz się chyba uspokoiły. Dobra. Bo ten jeden w łódce wydaje mi się, że mógł dalej być jednym z poprzednich. Znaczy, wiecie co, i tak ja je muszę wybić, bo one będą dla mnie problemem. Bo one będą mi po prostu odstraszać pigliny, wiecie? To byłby kłopot. Okej. Ale ja zapomniałem o jednej ważnej rzeczy, czyli wrzucenie sztabki złota, słuchajcie, do jednej z łódek. Bo to oczywiście zwabi od razu piglina, jak on tylko się pojawi, żeby on tam wszedł. Więc muszę tak zrobić, wiecie? O kurde. Tu jeden przelaz. No ale dobra, nie ma problemu. Zacznijmy może od... Czekajcie. No powiedzmy, że od tego, nie? Rzucę tutaj sztabeczkę jedną. Mam nadzieję, że wlezie piglin do łódki. Jak nie wlezie, no to trudno. Ja, ja go jakoś zwabię w tamtym kierunku. No i dobra, słuchajcie, chodźmy. I zaraz sobie tutaj ogarniemy. Wiecie co, może włączę głos, tylko żeby nie był tak głośno, nie? Ej, może się już odbagowało? Tak, odbagowały się, dobra.
O cholera. Gast? O Jezu. Przełaź. Przelaz, dobra. Nie. Dobra. Szybciutko przełazimy teraz. Bo timer nie wiem, czy już tyka, czy nie. Zaraz zobaczymy. Dobra, wyczuł. Czekaj, czekaj, czekaj. Szybciutko. Ile jest na to czasu? Ile jest na to czasu? Już pomijając fakt, że nie zginął, to ile jest na to czasu? Bo wydaje się, że cholernie mało, wiecie? Może to się, może czas się już liczył. Tak, wydaje mi się, że czas mógł się już liczyć od kiedy przelazł, wiecie? A on przelazł jeszcze zanim tego gasta zabiłem, więc nie mogę sobie pozwolić na coś takiego. To musi być ekspresowe, słuchajcie. No. Dobra, mam nadzieję, że chociaż jedną główkę zdobędę, bo jedną chciałem mieć na tym świecie. Kurde, wkurzyłbym się, jakbym żadnej nie zdobył. Dobra. Dobra, i od razu przełażę też. Dobra, trudno, jak totem mi pójdzie, to pójdzie, wiecie? Kit z totemem. Nie, nie wierzę, przeżył. Ale zrąbałem, nie? Dobra, mam nieco inny pomysł. Noc się robi. To jest moja ostatnia szansa, słuchajcie, nie mogę jej zmarnować. Nie mogę jej zmarnować. No, trzeba iść się kimnąć. No jak to zrobię, to <laughs> jestem mistrzem normalnie. No, daj mi się kimnąć. No nie fajnie. Dwie szanse pod rząd zrąbałem. Czekajcie, tutaj. Dobra. Ja go wypuszczę jednak, wiecie? Dobra, i on biegnie w tym kierunku od razu. Dobra, totem najwyżej pójdzie, nie? Już mi nie szkoda. Mm, to nie byłby lep- dobry pomysł chyba, żeby Creeper przelazł przez portal, wiecie? Chyba raczej nie. Okej. Chociaż dałoby się to zrobić jakoś, wiecie? Byłoby naprawdę... No, cholera! Gościu! Gdzie ten Creeper idzie? Wybuchaj!
Zmienił się w ostatniej sekundzie. W ostatniej sekundzie się zmienił. To przez to, że ten creeper gdzieś spierdzielił. No to co, trzeba czekać na kolejną burzę. Czuję pustkę w tej chwili. Jak mam być z wami szczery, czuję totalną pustkę. To chyba nie był najlepszy pomysł, co zrobiłem. Cholera, jak ja mam to zrobić? Wiecie co, może jednak to byłby odpowiedni pomysł. Sobie myślę teraz. Żeby najpierw sprowadzić creepera do Netheru. Oczywiście zbudowałem sobie taki portal celowo po to. Mhm, zbudowałem sobie taki portal celowo po to. Cholera, jak jestem wściekły teraz. Zmienił się w ostatniej sekundzie, poważnie. Już by była głowa. Ale jestem zdenerwowany, wiecie? No ja pierniczę. No niemożliwe. No i tematyka odcinka niezrealizowana. Nie wiem, jak nazwać ten odcinek nawet. Znalazłem diaksowego moba kolej po raz kolejny, no nie wiem. Chyba najwidoczniej tak, jak nie mam innego wyboru. Tylko wtedy go muszę pokazać, no bo tak to nie będzie miało sensu. No niebywałe, po prostu niebywałe. I dobra, mam piach w bazie, mogę najwyżej... Albo mogę takie wcięcie zrobić, nie? Nie wiem, ja czuję pustkę teraz, mówię wam. <laughs> Czuję po prostu... Ja umarłem w środku, naprawdę. No bo nie wiem, co wam teraz mam powiedzieć, naprawdę. Głupio mi trochę, że zrąbałem tą akcję. Ojeju. Oj, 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 oj. Trzeba będzie wymyślić, słuchajcie, inny sposób. Mam wrażenie, że faktycznie może to być pomysł dobry całkiem. Czyli sprowadzić po prostu creepera do Netheru. On by mi przelazł przez ten portal na przykład, albo przez jakiś inny. Zrobię na przykład portal trochę bardziej oddalony, co nie? No i wtedy bym go sprowadził do tego piglina, który by wtedy... No wtedy mógłby wybuchnąć ten creeper obok tego piglina w Netherze. No, bo inaczej to chyba jednak nie wyjdzie, wiecie? W takim miejscu to jest przerąbane. Za mało czasu jest po prostu. Za mało. To jest za szybko. Za szybko to trzeba robić, słuchajcie. Więc chyba faktycznie trzeba będzie to sprowadzić, to zrobić w ten sposób. Trzy szanse miałem. Trzy. I każdą zrąbałem. Dobra, wiecie co, nawet tego nie zalepiam. Zalepię to na spokojnie później. Może nie na odcinku, a na tym odcinku, no nie wiem. Muszę wam tego moment pokazać koniecznie, więc zaraz spróbuję go zlokalizować jeszcze raz. Jako że to będzie temat tego odcinka. Tematyką od następny, jednym z następnych odcinków będzie po prostu, że zdobywam głowę piglina, prawda?
Ale do tego muszę znowu mieć burzę, znowu tutaj być. Więc będę musiał tu chyba awczyć, wiecie, nie widzę innego wyjścia. Będę musiał przygotować sobie drugi portal, którym po prostu przelezę ewentualnie. Bo jak przez ten portal przelezie Creeper, no to oczywiście przez niego nie przejdę, nie jestem taki zwariowany, co nie? Kurde, no nie pamiętam tego miejsca konkretnie, gdzie to było. Nie wiem, czy zaraz kordów nie będę musiał wyjąć, wiecie? Ojeju, no trudno się mówi, nie? Nie udało się. Będę musiał spróbować. Wychodzi na to, że to jest naprawdę trudne zadanie, zdobyć głowę piglina. No, to nie jest łatwa, łatwa sprawa. Ej, kurde, bez jaj, gdzie jest? Gdzie jest to miejsce? Ja autentycznie nie wiem. Autentycznie nie wiem, słuchajcie. Dobra, będzie cięcie, ja muszę odkopać kordy, bo inaczej tego nie znajdę. Mogę tak, słuchajcie, szukać, szukać i szukać, więc w tej chwili cięcie będzie. Dobra, mam. Słuchajcie, mam, mam, mam. To jest tutaj. Teraz dla pewności, żeby było tutaj bezpiecznie. Mhm, żeby on mi tu nie wlazł, to nawet zrobię chyba potrójnie, tak wiecie. I teraz dopiero tutaj się wkopię. Może Night Vision powinienem łyknąć. Chwileczkę. Może zrobić tutaj takie pomieszczonko w ogóle, nie? Jakby mi ten mob zginął, to już bym był dzisiaj zrezygnowany chyba, serio. Totalnie. Dobra, Night Vision bym wypił, żebyście wy coś widzieli. Przy okazji od razu miniaturkę strzelę. Zrobimy mu jakoś fajne miejsce w następnej bazie. Może być na przykład wisielcem w sumie. No, może być wisielcem. To jest chyba mój najlepszy pomysł w tej chwili. No i pomysł też trochę haku, nie powiem, bo już miałem coś takiego robić pierwotnie w mojej, obe- mojej obecnej bazie. I widzicie, tutaj thornsy byłyby tragiczne na przykład dla mnie. A tak, to słuchajcie, mogę sobie zrobić screena na spokojnie, tylko bez tych partikli przerąbanych. To jest właśnie ten mob, słuchajcie. Na razie on nie ma imienia, jakieś mu wymyślimy. Jakieś trzeba będzie mu wymyślić, ale to jest właśnie on. Więc to jest, to jest ten mob. Nie jest jakiś imponujący, tak jak na poprzednim save'ie. Na poprzednim save'ie był bardziej imponujący, ale tutaj jest i tak fajnie. Teraz jak go uwięzić z powrotem, nie? Czekajcie. Okej, udało się. Chcę sobie strzelę szybciutko kordy tego. Jeszcze raz. O kurde, mocno mnie tłucze. I mogę sobie wyłazić. Dobra, no i on tutaj będzie, prawda? No i tematyka niezrealizowana niestety. Taka pierwotna tematyka, no bo to będzie główna tematyka już teraz, nie? Ten szkielet. No trudno się mówi. No trudno. Trzeba będzie, słuchajcie, jakoś inaczej to zrobić. Będę musiał tu pewnie poawczyć trochę, poczekać na kolejną burzę. I wiecie co, może od razu przygotuję sobie kolejny portal, tylko nie, nie mam obsydianu już. Dobra, to trzeba wrócić do bazy. Trzeba wrócić do bazy, ale wiecie co? To jest zbyt dobry teren, żebym jeszcze go nie obczaił troszeczkę, bo może jakiś tutaj, jakiś tutaj wielbłąd się znajdzie i wtedy by był, wtedy był troszkę honor odcinka uratowany, a tak to trochę nie bardzo. Zobaczmy.
Nie wiem, tu jest dżungla. Przy dżungli może być niby pustynia. Eee, tutaj znowu ocean jakiś się zaczyna. No, chyba nie ma na co liczyć jednak. No. dwadzieścia procent mam głośności, nie mam jakoś bardzo głośno. Mam wrażenie, że jest ultra głośno właśnie, wiecie? Ale to nie. Ło. Nie, tutaj nic nie ma. Trzeba będzie zlokalizować jakąś nową pustynię chyba, wiecie? Chociaż czekajcie, tu jest Messa. Przy Messie lubi być zwykła pustynia. Warto sprawdzić może. Ale nie wiem, czy ja już tu nie byłem, wiecie? Możliwe, że tak, nawet, ja, nawet tu jest portal jakiś mój stary, zobaczcie. Czy nie? Nie, to nie jest portal, Jezu. Myślałem, że to jest portal, tak to wygląda. Tam w ogóle monument nawet mamy. Ale już mam te trimy, które chciałem stamtąd, więc nie potrzebuję. Nie potrzebuję wizyty tam. Czekajcie, tutaj takie jakby... Nie, to jest plaża zwykła. Tak polatamy chwileczkę i zakończę ten odcinek, prawda? Ja sobie wrócę do bazy i nagram dla was odcinek poprzedni. Ale to jest dziwne, nie? Zaraz zabiorę się dla, do nagrywania odcinka poprzedniego dla was. No, przynajmniej to będzie fajna tematyka, bo zdobędę dwa trimy. Ech, no cóż. Musiał wspomnieć koniecznie o tym wszystkim, o czym miałem wspomnieć. Oj, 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 no niestety, słuchajcie. Zawiedziony jestem. Zawiedziony. No nie udało się, trzeba będzie, słuchajcie, tam poławczyć, czekać na burzę. Przypomni mi się troszeczkę to, co robiłem na moim save'ie Kroniki z Minecraft sezon drugi, wiecie? Też przecież awczyłem sporo i czekałem na burzę. No, też tak przecież było, że dużo czekałem na burzę. No, tak było, bo chciałem Skeleton Trapa bardzo zdobyć wtedy. Ojeju. Ej, nawet wisielec miałby sens, bo przecież on nie ma hełmu, więc... No, to by miał sens, bo przecież jak wisielec nie ma hełmu... No, bo by mu spadł hełm po prostu, nie? Ej, to fajne nawet, fajne, fajne, fajne. Tylko będę musiał sprawdzić, czy moby się palą pod y, tego, pod y, liśćmi, bo nie wiem. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy tutaj coś będzie. No, teren jest taki nijaki w sumie. No jest tu niby dżungla, ale... Mam jakąś dżunglę bambusową i wbrew pozorom to może mi się przydać, bo pandy, pand bym potrzebował, wiecie, do drugiej bazy. No, ale nie widzę, widzę jakieś ruiny portalu. No może koksi chociaż. Eh, gdzie tam? Gdzie tam, panie? No chyba tutaj niestety pustyni nie będzie, no nie widzę. Wszędzie dżungla się rozciąga. Dżunglę bardzo często znajduję, jak mam być z wami szczery. To jest jeden z częstszych biomów, które znajduję, naprawdę. To nie jest, to nie jest rzadki biom jak dla mnie, to jest bardzo częsty biom. Nawet noc się jakaś robi, no kurde. Ajajaj.
Nie wiem, polećmy jeszcze chwileczkę, może coś się trafi, jak nie, to kończę odcinek. No i mówię, to będzie główna tematyka dzisiejszego odcinka, ten mob po prostu. Ale trzeba będzie inaczej jakoś chyba rozplanować troszeczkę zdobywanie głowy piglina. No, trzeba będzie to jeszcze na spokojnie przemyśleć, bo niestety nie pykło mi. Ja czy ruiny szlaku tu wyskoczą, bo to jest odpowiedni biom, starodrzew brzozowy. Ale nie widzę. Zresztą nie potrzebuję. A może zaoszczędzimy diaksy tutaj, zobaczmy. Bo jeszcze się nie zająłem tymi wszystkimi kwestiami w bazie. Więc może... Zaraz zobaczymy. Na razie to słyszę jakiegoś zombiaka. Aha, po tej stronie będzie skrzynka, okej. Okay. E, niestety na razie nie zaoszczędziliśmy. Dispensera mogę wziąć. Diaksy, diaksy i emerald, to fajny drop, nie? Bardzo ciekawy. <sighs> No szkoda mi trochę, wiem. Wiem, że tak cały czas tylko hy, hy, wzdycham i tak dalej, ale no szkoda mi troszeczkę, szkoda. Trzy szanse miałem i wszystkie zrąbałem. No cóż. To już jestem cały ja. No niestety, nic tu nie ma, nawet pustyni. Ejejajajaj, panie, no słabo. Słabo, słabo. Dżungla to jest dla mnie częsty biom, mówię serio. Dżungla to jest dla mnie częsty biom, tu już się wracam. Dobra, słuchajcie, to ja już powoli w kierunku bazy będę leciał. No i chyba zakończę ten odcinek w tej chwili. Ja się biorę za chwileczkę do nagrywania dla was poprzedniego odcinka. No i to tyle na dzisiaj. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Szkoda, że niestety się nie udało zrealizować tematyki, no ale no trudno się mówi, żyje się dalej. Uuu, a tu w żelaznej zbrojce też jest rzadkość, wiecie? No ale w każdym razie tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.